Cześć biegający w terenie. Nie tak dawno dzieliłem się swoimi wrażeniami z biegania w bucie od Salomona Pulsar Trail Pro. Dziś opowiem Wam o bardziej demokratycznej wersji tego buta, o modelu Pulsar Trail. Opowiem, jakie są moje wrażenia z biegania w tym bucie, dla kogo ten but przeznaczony i na jakie warunki jest przeznaczony. Na początku omówię krótko charakterystykę tego buta. Jak zwykle zaczniemy od podeszwy zewnętrznej. W przypadku buta Pulsar Trail, jak i w większości butów Salomona do biegania w terenie, zastosowano podeszwę z materiału Contagrip. To jest patent Salomona, który naprawdę świetnie się sprawdza przy bieganiu w terenie, idealnie na mokrych skałach, na szutrach. Jeżeli bieżnik jest bardziej agresywny, to również na głębokim błocie. Akurat w przypadku Pulsara Traila nie jest to but przeznaczony, bieżnik nie jest przeznaczony na bardzo trudny teren, na teren grząski. Jest idealny do biegania po szutrach, po takim terenie, w jakim stoję, czyli na przykład w warmińskich lasach, na skałkach, na terenie skalistym, na twardym podłożu również. Idealnie trzyma się mokrej skały. To sprawdziłem przy okazji biegów w okolicach Krynicy. Także sprawdzony materiał, bieżnik niezbyt głęboki. Tak jak mówię, jedyny teren, na którym możemy mieć problemy, to bardzo głębokie błoto. Po omówieniu podeszwy zewnętrznej przejdziemy do serca każdego buta, czyli do podeszwy środkowej. W tym wypadku zastosowano bardzo energetyczną i responsywną piankę Energy Surge, która też jest świetnym amortyzatorem. Pochłania fajnie wstrząsy, nie daje takiej bardzo nachalnej amortyzacji. Noga się w tym bucie nie zapada, ale amortyzację naprawdę czuć po 10, 20 czy 30 kilometrach. Stopy nie są tak bardzo zmęczone i całe nasze nogi też nie dostają tak bardzo w kość. Zastosowano tej pianki dość sporo i pod przodostopień, i z tyłu buta. W piankę zatopiona jest płytka, tak, ten but ma też płytkę, która nazywa się Energy Blade. Nie do końca jest to płytka, bardziej jest to taki trójząb, który daje wsparcie stopie. Przy połączeniu z profilem tego buta, czyli takim profilem bardzo kołyskowym, też oszczędza nam w pewnym stopniu energię, której nie gubimy przy przetaczaniu stopy. Po prostu profil tego buta zachęca do biegania, ułatwia poruszanie się przy każdym kroku, przy przetoczeniu z pięty na palce. Zastosowana płytka w tym modelu Pulsar Trail jest inną płytką niż zastosowana w modelu Pulsar Trail Pro. Jest płytką bardziej miękką, bardziej elastyczną, co w przypadku biegaczy mniej wprawionych będzie zdecydowanie przynosiło lepszy efekt. Nie będziemy musieli osiągać dużych prędkości, żeby tą płytkę aktywować, żeby ona nam po prostu oddała część energii. Każda podeszwa środkowa kończy się cholewką. W tym przypadku zastosowano cholewkę SensiFit, czyli cholewkę, która bardzo fajnie dopasowuje się do każdego kształtu stopy. Te panele, które tutaj widzicie po ściągnięciu tym szybkim systemem wiązania Quick Lace, które też zastosowano w tym bucie, idealnie oplata stopę. Z przodu zastosowano też otoki, które chronią palce przed przypadkowymi uderzeniami o korzenie, kamienie. To się zdarza, szczególnie na trailowych trasach. Nie jest to rzadkie zjawisko. Także przód buta jest zabezpieczony, nasze palce są zabezpieczone. Siatka to taki dość gęsty mesh, który dość fajnie oddycha. Ja akurat na festiwalu w Krynicy biegłem w biegu na 20 km. Było bardzo gorąco, było około 30 stopni. Nie czułem przegrzania stopy, stopa była dość fajnie wentylowana. W tym przypadku mesh jest na tyle gęsty, że nie wpadały drobinki piachu i kamieni do środka. Tak jak mówiłem, zastosowano system wiązania Quick Lace, znany, sprawdzony w Salomonie, system, dzięki któremu możemy idealnie dopasować cholewkę do kształtu stopy. Język jest też dość grubym językiem, w odróżnieniu od wersji Pro. Jest to taka solidna konstrukcja, która idealnie przylega do stopy, nie czujemy tych linek przy ściągnięciu nawet dość mocnym. Zapiętek też jest zdecydowanie inny niż w modelu Pro. Jest taki solidny, mięsisty. No oczywiście są zwolennicy tego rozwiązania i są też przeciwnicy. Ja to lubię, daje to bardzo duży komfort. No but jest przez tą całą konstrukcję trochę cięższy niż wersja Pro, natomiast zapiętek jest bardzo stabilny, fajnie otula stopę i w moim przypadku nie podrażnia Achillesa. Czuję się bardzo stabilnie, stopa w tym bucie i pewnie. Cała platforma, w odróżnieniu od Pro, jest platformą szerszą. On z tyłu jest butem szerszym, z przodu ta szerokość jest też dość spora, także osoby, które mają szerszą stopę, będą się czuły w tym bucie dość komfortowo, a przez to, że cała platforma buta jest szersza niż w wersji Pro, but jest zdecydowanie bardziej stabilny, szczególnie na zbiegach, to bardzo mocno czujemy. Tyle ogólnej charakterystyki tego buta. Teraz opowiem Wam o swoich wrażeniach. Tak jak mówiłem, zrobiłem w tym bucie sporo treningów, tutaj po warmińskich lasach, no i popełniłem też zawody w Krynicy. But niezwykle komfortowy. Naprawdę ja biegłem w nim 20 km. Wydaje mi się, że większość osób może w tym bucie biegać 40, 50, 60 km. Osoby bardziej wprawione, osoby z przeszłością, osoby trenujące spokojnie mogą się w bucie tym porwać nawet na dystans ultramaratoński. Nie zrobią sobie krzywdy. Amortyzacja w tym bucie jest moim zdaniem w zupełności wystarczająca.
Stabilność na zbiegach, bardzo pewnie się w tym bucie czułem. Nie ślizgał się na mokrej skale, bardzo dobrze trzymał się na szutrowych, nawet mocnych, stromych zbiegach. Można było się dość fajnie w tym bucie rozpędzić. Czułem się naprawdę w nim pewnie. Co do bieżnika, tak jak mówiłem na początku, nie jest to but na głębokie błoto. Jeżeli zdarzą nam się warunki w trakcie biegu, że będą fragmenty błotniste, no musimy trochę na nich uważać, trochę zwolnić, żebyśmy nie zrobili sobie krzywdy. Natomiast jeżeli startujemy w biegu i zakładamy, wiemy, że trasa jest błotnista w 70-80%, proponuję wybrać inny model z portfolio Salomona, na przykład Speedcrossa 6, który niedługo Wam zaprezentuję. Natomiast plusem tego buta bardzo dużym są przeloty po asfalcie. Naprawdę biegnie się w nim jak w rasowej asfaltówce, takim bucie treningowo-startowym. To jest przyjemność bieganie w tym bucie po asfalcie. Naprawdę czujemy bardzo fajną, nie za mocną amortyzację i bardzo dużo energii dzięki tej płytce wmontowanej wewnątrz podeszwy środkowej. No i pianka, o której mówiłem, ta pianka Energy Surge jest w połączeniu z profilem tego buta, daje naprawdę niezłego kopa. Także jeżeli mamy biegi nawet dość długie, powyżej 40 km, śmiało możemy tego buta założyć na nasze stopy. Idealny do codziennych treningów po takich nawierzchniach szutrowo, skalisto-leśnych. Tak jak powiedziałem na początku, but bardzo demokratyczny, czyli osoby nawet początkujące w trailu mogą zakupić tego buta i cieszyć się bardzo fajnym, energetycznym bieganiem. Osoby bardziej wprawione z przeszłością, śmiało sięgajcie po tego buta nawet na dłuższe dystanse. Oczywiście zachęcam do odwiedzenia sklepów stacjonarnych, do zmierzenia buta. Wybierajcie but, jeżeli macie możliwość zmierzenia kilku modeli, kilku par, dobierzcie idealnie but do swojej stopy, do swoich pomysłów na bieganie. To jest naprawdę bardzo ważne, nie popełniajcie błędu, nie eksperymentujcie, poświęćcie trochę czasu na idealne dobranie buta. Jeżeli nie macie możliwości odwiedzenia naszego sklepu stacjonarnego, zapraszam do skorzystania z porad wideodoradcy na sklepie biegacza.pl. Jest taka możliwość. Tam osoba, która na co dzień pracuje z klientami, przez łącza internetowe też spróbuje Wam dobrać idealnie but do Waszej stopy. Także zapraszam do odwiedzenia sklepów stacjonarnych, ewentualnie do odwiedzenia naszej strony internetowej sklepbiegacza.pl. I cóż, do zobaczenia na biegowych ścieżkach.